Jesteśmy po meczu InPost Flamingo. Jest ze mną Janusz Sułkowski z drużyny InPost. Witam.
No, dzień dobry, dziękuję.
Bardzo przyglądałem się spotkaniu z boku. Bardzo emocjonujący, żywy mecz, dużo emocji, taki naładowany energią. Jak wyglądało to z twojej perspektywy, powiedz mi?
Znaczy generalnie przed meczem mieliśmy takie właśnie założenie, żeby kryć na krótko, tak? Bo zawsze było tak, że cofaliśmy się, ta piła szła do przodu i generalnie nic się nie działo. No dzisiaj szczególnie w drugiej połowie zagraliśmy tak, jak chcieliśmy. No i jak widać przyniosło to skutki takie, jakie przyniosło, czyli zakończyło się 4-3 dla nas. Więc generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni. No i chciałem podziękować też chłopakom, bo zagrali naprawdę dzisiaj fajny mecz i takie zwycięstwo naprawdę nad trudnym rywalem, bo naprawdę ciężko się grało. Dobrze technicznie, twardo chłopaki stali na nogach, także też im gratuluję, bo oczywiście było bardzo ciężko, no ale dzisiaj my mieliśmy trochę więcej szczęścia.
Tak, jesteście pierwszymi pogromcami Flamingo. Oni dotąd sobie świetnie radzili, byli rewelacją rozgrywek, natomiast no, wy ich pokonaliście. Jednak nie było łatwo, bo w pewnym momencie było 2-0 dla rywali. Nie mieliście takiego zwątpienia, że no, tutaj się raczej nie uda nic wskórać? Czy jaka jest twoja teoria na ten temat? Czy rywale się zbyt pewnie poczuli?
Wydaje mi się, że generalnie gdzieś tam każdy z nas grał w piłkę i po prostu emocje odrzuciliśmy na bok, tak? I generalnie było tak, że po pierwszej bramce, po drugiej mówię do chłopaków, spokojnie, gramy swoje, przyjdzie czas, tak? Flamingo rzuciło się też na początku, widać to było, my trochę cofnęliśmy się, nie broniliśmy wszystkimi zawodnikami, tak jak w drugiej połowie, więc no generalnie wyszło tak, jak założyliśmy sobie to przed meczem, aczkolwiek no oczywiście nie byliśmy pewni, szanujemy rywala, widzieliśmy ich, oglądaliśmy ich nawet dzisiaj wspólnie, więc też widzieliśmy, tak, była analiza taktyczna, tylko że widzieliśmy, że oni raczej grają defensywnie, z kontry.
Analiza taktyczna była.
My też mamy kilku walecznych zawodników, więc wiedzieliśmy, że generalnie z perspektywy meczu, no jakby to powiedzieć, nie było to tak, że odbiegaliśmy ich od szybkością, tak? Po prostu gdzieś tam wiedzieliśmy, że możemy sobie poradzić tam sam na sam. Aczkolwiek, no nie mówię, bo ja chyba dzisiaj najgorszy mecz zagrałem, no ale też trochę taktycznie, więc generalnie tak to wygląda, ale najważniejszy wynik, tak?
Kontakt złapaliście dzięki świetnej bramce z rzutu wolnego. Dodała skrzydeł?
Tak, oczywiście. No generalnie kolega jest dobry technicznie, troszeczkę kontuzjowany, więc też tak troszeczkę odpuszczał w początkowych meczach, ale dzisiaj potwierdził to, że no można było, tak, że no swoje umiejętności generalnie, tak.
Natomiast tutaj jeszcze rywale już pod koniec pierwszej połowy zaczynali tak w swoich szeregach mówić, że coś tam nie idzie, że co prawda nie gracie jakiejś wyrafinowanej piłki, natomiast bardzo skuteczną i mieli z wami problem, już wtedy mówili, prowadząc jeszcze. No natomiast po zmianie stron no, Moim zdaniem świetna gra, naprawdę z waszej strony duże zaangażowanie, naprawdę tutaj nie odpuszczanie, tylko była jazda na całego. To jest dzisiaj tak wyszło, czy raczej to jest właśnie wasz styl gry, takie duże zaangażowanie, walka o każdy metr?
Nie, generalnie to dzisiaj wyszło tak, jak chcieliśmy, żeby zawsze wychodziło. Ja o dziwo zagrałem dzisiaj cały mecz i wytrzymałem nawet kondycyjnie, więc jestem sam w szoku. Bez żadnego dopingu. <laughs> Może, znaczy generalnie tak, słyszeliśmy, że też jak dostali na 2-1, gdzieś tam było w ich szeregach jakieś takie poruszenie, obawa, na 2-2 już widać była panika. No my też z racji tego, że jesteśmy handlowcami, nie działamy na co dzień pod presją różnego rodzaju różnych czynników, <laughs> więc generalnie gdzieś tam może doświadczenie też gdzieś, tak jak wcześniej powiedziałem, każdy z nas gdzieś tam gra w piłkę, no i generalnie słuchanie siebie dzisiaj, nie, to nam wyszło.
Nie robi to na was wrażenia.
Także no fajnie się to poskładało. Jesteśmy mile zaskoczeni, że wygraliśmy, chcieliśmy wygrać oczywiście. Wiedzieliśmy, że no, remis będzie ok. Tak jak pan powiedział wcześniej, że no, Flamingo gdzieś tutaj na pewno było faworytem i no i patrząc z perspektywy, jak my graliśmy, szczególnie pierwszy mecz, gdzie dostaliśmy trochę do tyłu, ale też nie było chłopaków, bo wiadomo, każdy gdzieś tam ma swoje zajęcia, czasami nie da rady, ale ogólnie no poszło tak jak trzeba, tak.
No dokładnie, czyli teraz ograliście faworyta, także w następnym meczu no już na pewno rywale podejdą z jeszcze większym do was respektem. No, ten mecz coś zmienia w waszych zapatrywaniach się na ten sezon?
Nie, my generalnie chcemy grać to, co gramy, to, co dzisiaj zagraliśmy, walka, przede wszystkim walka i myślę, że będzie dobrze. Szanujemy następnego rywala, więc na pewno podejdziemy do niego z respektem, także na pewno nie będzie tak, że... <laughs> O, tu są koledzy z drużyny. Także myślę, że oby, jeżeli zagramy tak jak dzisiaj, no będzie dobrze, ale tak jak mówię, no szanujemy rywala.
To gratuluję wygranej i życzę powodzenia w kolejnych meczach. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.